Witajcie dobrzy ludzie, z tej strony soltys, Gamesmasters, Psychatog. Gramy drafta 8-4 w formacie Magic 2015. Pierwsza paczka, jak widzicie, ma nawet całkiem solidną erkę. Polymorphist Jest. Myślę, że jest to karta na pewno warta uwagi. Aczkolwiek nie jest to moim zdaniem erka jakaś taka mega wybitna mimo wszystko. Oczywiście mocna jest, ale wydaje mi się, że akurat tutaj w tym boosterku najbardziej podoba mi się jednak Scuttler. Bardzo silny latacz, tani. Drawback jest w zasadzie w tym czarnym kolorze niespecjalnie istotny. Wydaje mi się, że tym razem od tej karty zacznę drafta. Przypuszczam, że wiele osób wzięłoby tego Jesta. Natomiast ja jakoś szczerze powiedziawszy mam problemy z dobrym zagraniem niebieskim na razie. Jakoś niebieski mi zwykle się niespecjalnie mi siadał w tym formacie, więc wydaje mi się, że po prostu pójdę sobie w kierunku właśnie czerni. Czerń generalnie w tym formacie jest kolorem dosyć traktowanym po macoszemu, z tego co mi się jakby udało zauważyć. I przez to można fajne karty czarne brać w miarę późno. Mam nadzieję, że tym razem to też będzie prawdą. Tymczasem dostajemy booster, w którym najlepszą kartą jest chyba Pathmage, nie wiem. Ciężko powiedzieć, to jest też dobre oczywiście. No ale no myślę, że pójdziemy w tego szczurka. Spróbujemy ten czarny po prostu konsekwentnie zbierać. Zobaczymy, jakie to da efekty, sam jestem ciekaw. No dobrze, okej, ale skoro dostajemy na trzecim piku kartę Aether Spouts, to trzeba się zastanowić, czy jednak nie brać tego niebieskiego. No to jest naprawdę potężna erka. I wydaje mi się, że nie mam tutaj opcji, żeby jej nie zabrać. Więc po prostu zabierzemy sobie tego Aether Spouts. Aether Spouts. Potencjalnie można by odbijać w zielony po to, ale to jest moim zdaniem jednak nie ta klasa. A ta karta na trzecim piku to jest naprawdę moim zdaniem spory sygnał. Oczywiście cały czas jestem jakby daleki od tego, żeby się na siłę cisnąć w ten niebieski. Szczególnie, że tutaj mamy dwie karty bardzo dobre w innych kolorach. Inferno Fist, bardzo dobry czerwony Enchant oraz Spider, który wydaje mi się być tutaj najlepszym pikiem. Pielgrzym jest też ciekawą opcją na pewno, jeżeli chcielibyśmy iść w WB, to jest naprawdę fajna opcja. Aczkolwiek wydaje mi się, że jednak pająk jest najfajniejszy i spróbujemy tego pająka zwinąć.
No tutaj myślę, że zdecydowanie Flesh to Dust. Bardzo fajny jest też Maggot, lubię tę kartę bardzo, ale myślę, że jednak Flesh to Dust, twardy removal w tym formacie jest na pewno wart uwagi. I tutaj kolejny pająk kontra Paragon kontra Accursed Spirit. Czy najlepszą kartą jest pewnie Paragon, tak w próżni. Spider i Spirit są na podobnym poziomie, przy czym Spiritem prawie na pewno będę grał, prawda? Bo ten zielony jeszcze nie jest pewny. Z drugiej strony ten zielony najwyraźniej jest puszczany, prawda? Więc można próbować go, że tak powiem, skąsać tutaj. Ale wydaje mi się, że jednak zostanę przy czarnym. Zabiorę sobie Accursed Spirita. No właśnie, tutaj dostajemy bardzo późnego, znaczy może nie bardzo późnego, ale w miarę późnego Scavengera. To jest fajna karta. W Black Green powinna być naprawdę niezła. Pozostałe karty, no Restock jest ciekawy oczywiście. Familiar jest po prostu ok, nic specjalnego. No i ściana też raczej sama z siebie niewiele robi, więc wydaje mi się, że jednak weźmiemy Scavengera i spróbujemy coś zrobić wokół tej karty też. Dosyć późny Servant, to jest dobra karta bardzo. Servant, generator Servant. Wydaje mi się, że Black Cat będzie dla nas fajny. Blokuje wczesne jakieś tam chłopki i daje nam paliwo pod Scavengera, prawda? Więc to jest, myślę, fajna opcja. Jednak te Aether Sprout damy na bok. I tutaj chyba te nimbusy krążą bardzo ostro. To nie jest jakiś super dobry znak, ale myślę, że jednak chyba Bloodhost jest tutaj opcją, ewentualnie ten koleś. Nawet nie wiem, czy ten wampir nie jest lepszy trochę. Spróbujemy tego wampira zwinąć. I bardzo późny Void Snare, to jest naprawdę fajna karta. Najwyraźniej niebieski się nie cieszy w ogóle żadnym powodzeniem. Ale myślę, że dla nas jednak Fester Gloom jest najlepszą opcją. Karta, która jest w stanie jakiś tam Triplicate Spirit i tak dalej strasznie przeorać. To jest takie sobie. Można tym potencjalnie grać na pewno. Ewentualnie zabrać to. Wydaje mi się, że jednak wezmę sobie sideboardową kartę. Podobnie tutaj. No i Ranger's Guile, grywalna karta na późnym piku, czemu nie? No więc no na razie wiemy, że gramy czarnym i wiemy, że potencjalnie możemy grać zielonym. Ewentualnie też jest opcja na niebieski wciąż. Mamy tych czarnych kart 7, prawda? Więc tak naprawdę możemy w każdym kierunku w zasadzie iść z tej paczki. I dostajemy Phytotitana, który chyba jednak jest wart wzięcia tutaj. Pozostałe karty, no oczywiście Flesh to Dust jest ok, Restock jest ok, Crow, Mystic. No jest kilka fajnych kart dla nas, Totem. No generalnie z tej paczki coś powinno nam fajnego wrócić, ale wydaje mi się, że jednak ten Tytan jest jednak wart uwagi. Primadox. Czy Primadox jest fajną kartą, jeżeli mamy pod niego jakieś opcje, prawda? No ja nie bardzo jestem w stanie coś wracać. Nie wiem, czy to jest karta, którą chcę akurat tutaj zabrać. Wydaje mi się, że niespecjalnie. Myślę nad Sign in Blood, myślę nad Miśkiem nawet. Znaczy ten Primadox byłby dobry, gdybym miał jeszcze jakieś opcje, tak, do niego. Na razie nie mam tych opcji. Mogę go zabrać na takiej zasadzie, że na razie nie mam nic, ale coś się pojawi może, prawda? Więc chyba tak zrobimy jednak. Aczkolwiek na razie w tej konfiguracji bym go nie zmieścił w mainie, prawda? O, Cruel Sadist. No to jest karta, którą trzeba zabrać. I znowu, jak widzicie, jest masa kart dla mnie. Jest dla mnie raz, dwa, no nawet tutaj trzy, cztery, prawda? Pięć, sześć, sześć potencjalnych kart, które można grać spokojnie. Overwhelm też jest ok, chociaż ja w ogóle myślałem cały czas, że to ma trampla, to nie ma trampla, więc jest trochę gorszy, znacznie gorsze niż gdybym miał trampla, ale myślę, że jednak Sadysta jest zbyt fajny. Tutaj zdecydowanie pick dla nas. I tutaj szczurki kontra Crow. Wydaje mi się, że to są dwie opcje. Podoba mi się ten Crow, ale chyba jednak wezmę szczury z tego względu, że to jest fajna karta pod tego Primadoxa, prawda? Kolejny tani drop, który można kręcić. Crow ma szansę, myślę, wrócić. Jak się uprze, to wróci. I tutaj też z tych samych powodów zabiorę chyba Venom Slivera kontra Dopak. Po prostu kolejna karta, która się kręci w miarę fajnie z Primadoxem. Więc to jest chyba tutaj ok plan. No i Child of Night kontra Slyblade. Slyblade jest niezły na pewno. Totem jest też bardzo fajny, ale myślę, że jednak Child of Night dla nas będzie najlepsze. Kolejny drop za dwa, mamy ich niewiele. I tutaj znowu szczury kontra Courage. Szczury kontra Courage. No wydaje mi się, że szczury wezmę znowu.
To już będzie takie może zbyt, zbyt defensywne, ale wydaje mi się, że ten deck potrzebuje tak, tak bardzo mocno jakichś takich wczesnych dropów, żeby wytrzymać, a później powinno już iść z górki. Endless Obedience jest ok. Poza tym te szczury się fajnie wymieniają, prawda? Wchodzi ten Scavenger i robi rzeźnię, prawda? Więc jest jakiś tam, powiedzmy, niezły plan. Myślę, że wezmę Plummet do sideboardu. Fajna karta do sideboardu. A tutaj chyba jednak Carrion Crow. Sign in Blood wrócił bardzo fajnie, bo ta karta się nam przyda na pewno. Verdant Haven potencjalnie grywalne. Jeszcze nie wiem, ale jest szansa, że tym będę grał. Fester Gloom chyba jednak sideboard. Fester Gloom chyba jednak sideboard. No zobaczymy z tym Verdant Haven. No to oczywiście można tym grać, aczkolwiek mój deck nie jest specjalnie jakiś rampujący, więc chyba nie jest to konieczne. Dam to na razie na bok. Torch Fiend późny kontra Wall of Essence. No Torch Fiend mnie nie boli specjalnie chyba. Ściana w sumie też nie jakoś specjalnie. No, zabiorę sobie Fienda, niech będzie. Wineweft raczej sideboard. Oczywiście Wizardzik, no jest powiedzmy w miarę ok. Co można wywalić stąd? No chyba niespecjalnie coś chcę wywalać. Ewentualnie tego wampirka można wyrzucić. No dobra, dostajemy ostatnią paczkę, w której niestety nie ma nic fajnego dla nas. Najlepszą kartą jest Devouring Light w paczce, ale dla nas chyba jednak Living Totem będzie ok. Kręci się z tym Primadoxem, chociaż tak trochę mizernie się kręci, ale się kręci. No, niech będzie. O, Yisan, to jest bardzo dobry, bardzo dobry pick dla nas. Miejmy nadzieję, że wróci coś z tych kart. Ale myślę, że jednak Yisan jest najlepszy, prawda? Mamy bardzo fajne dropy za 1, za 2, za 3, więc można bardzo fajnie się nim kręcić, więc myślę, że spokojnie. Szczególnie, że to można tego szczura z zaskoczenia, prawda, wrzucić z deathtouchem do bloku i zrobić kolesiowi kuku. Nissa's Expedition. A myślę, że mimo wszystko wielkiego wyboru tutaj nie ma. Jest Wayfinder, który jest w moim decku naprawdę dobry, więc zabieram go.
Jest kolejne Flesh to Dust, które wydaje mi się, że zabiorę i będzie to lepsze niż ten wampir w moim deku. Tutaj zdecydowanie Spider, moim zdaniem. No, to jest naprawdę dobry common, potężny common. Potężny common, więc mamy 22 karty teraz. I znowu jest wybór między Slyblade i Child of Night. I znowu wydaje mi się, że wolę Child of Night. Ta karta oczywiście jest ok, ale jakoś nie do końca mnie przekonuje. Jest dosyć droga jest sama z siebie i droga jest zdolność, prawda? Więc i bije tylko po dwa, więc to nie jest jakiś wielki, wielki, wielki problem, żeby ją wpuszczać co turę, prawda? Więc wydaje mi się, że jednak zabiorę sobie Child of Night. Ściana jest też potencjalną opcją, ale wydaje mi się, że w deku, w którym jednak idę bardziej w czarny kolor, to lepiej wziąć czarną kartę. Mamy 23 karty w deku, przy czym no, ten Ranger's Guile nie jest jakiś konieczny specjalnie, wydaje mi się. Więc powiedzmy, że dam go na razie na bok. Jest opcja kotka, jest opcja Zof Shade. Jest opcja podwędzenia komuś serwanta. Ten Zof Shade nie jest jakiś niesamowity, można nim grać, ale nie jest jakiś wybitny. Ale wydaje mi się, że go wezmę jednak mimo wszystko. No i kolejny jest Scavenger, to jest oczywiście znacznie lepsza opcja niż Zof Shade. Tutaj mamy Necrobite kontra zabranie komuś Polimorfisty. Chyba zabierzemy komuś Polimorfistę jednak. To jest karta, która może karcić gdzieś tam. No i Crow kolejny, czemu nie? Mind Rot też się może przydać. Endless Obedience, no nie, zabierzemy komuś Nimbusa. No, Familiara, Zofshade'a, ok. Więc jest tych kart więcej, niż potrzebujemy zdecydowanie. Wydaje mi się, że Venom Sliver jest nam niepotrzebny w tym deku. Bo jest to kolejna karta zielona, a chcemy jednak bardziej czarnie być na początku. Więc to można odrzucić. Wydaje mi się, że Familiar jest nam zbędny. Mamy lepsze karty w tym slocie. Ta ropucha myślę, że pójdzie na bok. Znaczy, Venom Sliver oczywiście jest po prostu gorszą wersją Typhoid Ratsów, prawda? W naszym deku, więc mamy trzy szczury, nie potrzebujemy takiego czwartego efektu moim zdaniem. Więc myślę, że to można sobie darować. No, wywaliłem też oczywiście Familiara. Mamy bardzo fajny sideboard, taki dosyć mocny, bo tu jest, prawda, na ataki, tu jest na jakiś aggro dodatkowy chłopak, tani, jakaś sztuczka. Na enchantmenty jest removal.
Jest mały sweeper, jakiś ten dodatkowy chłopak, taki, taki czy taki, prawda? Więc całkiem niezły sideboard, nawet ma ten deck. Mamy 24 karty, z których ciężko mi wskazać coś, co bym chciał wyrzucić. Możemy wywalić ewentualnie Mind Rota. Przy czym ja jestem dosyć dużym fanem Mind Rota, wbrew temu wszystkiemu, co się o nim złego mówi. Ja osobiście tę kartę bardzo lubię. I wydaje mi się, że będę grał jednak 24 karty, 17 landów. Z tym Mind Rotem w mainie. Ja tak mówię, jestem fanem tej karty z tego względu, że daje jednak nam, po pierwsze daje nam, może dać nam potencjalne paliwo pod scavengery, co jest dosyć ważne. Po drugie, jest kartą, która może naprawdę wygrać grę samodzielnie, wyrzucając gościowi z ręki jakieś dwie bomby, które trzyma na late game. Po trzecie, no wiadomo, jego jedyną wadą jest fakt, że jeżeli go dobierzemy w late game, to często nic nie robi, ale to też jest takie powiedzenie, nic nie robi w late game. Czasem jest tak, że oponent gra bardziej, bardziej kontrolnie i ma tych kart na ręce sporo do bardzo późnej fazy gry, prawda? Więc to też nie jest tak, że Mind Rot musi być na przykład w 10. turze bezużyteczny. Czasami jest tak, że dobieramy go w 10. turze i wygrywa nam grę, prawda? Więc no ja osobiście tę kartę, tak jak powiedziałem, lubię. Jest tylko kwestia, czy grać jedną ekstra kartą, czy nie. Czy coś wywalić. No, ten Scavenger mi się podoba, ale nie jestem pewien, czy chcę mieć dwa w deku. Jednak, mimo wszystko, bo to jednak jest karta, która, no, jakby mój deck nie jest jakby tylko pod nią, prawda, nastawiony. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko jednak chcę mieć dwa w deku, bo mam sporo, sporo tanich dropów, które powinny się wymieniać z oponentem, dawać mi kreatury na grobie, więc zrobienie z niego 3-3 jest bardzo proste raczej w tym deku. Więc nawet w formie 3-3 będzie ok, prawda? Oczywiście w formie wyższej będzie już super, ale wydaje mi się, że można zachować te karty i grać w tej konfiguracji. Deck jest naprawdę fajny moim zdaniem. No nie ma jakiegoś takiego, prawda, nie ma jakiejś takiej mega bomby, ale mamy dwie bardzo silne odpowiedzi na mega bomby w postaci Flesh to Dust. Mamy racy, które zatrzymują bardzo dużo stworów naziemnych, więc aggro ma z nami problem. Wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę fajny deczek. Zobaczymy, jak będzie chodził. Damy submit, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praniu. Ale tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się być naprawdę fajny i absolutnie jest możliwe, żeby tym deckiem zrobić finał. Zobaczymy, czy to się okaże, te moje przewidywania prawdziwe. Zapraszam Was za chwilę na kolejny film z pierwszą rundą.